10 największych plusów z posiadania kotów. Zacznijmy oczywiście od tego, że po pierwsze koty bardzo dobrze wpływają na nasz poziom stresu, zdenerwowania i z reguły, ponieważ zdarzają się wyjątki, powodują, że jesteśmy mniej zdenerwowani, ten poziom stresu jest niższy. Tak uśredniając, ponieważ wiemy, że koty potrafią zrobić niekiedy rzeczy, które ten poziom potrafią podnieść. Ale z reguły koty po prostu w pozytywny sposób wpływają na nasz humor, na to, jak odbieramy cały świat. Po drugie, w doskonały sposób wpływają na poczucie samotności. I tu nie chodzi tylko o to, że osoby, które żyją samotnie, wybierają koty. Nie, również osoby, które mają więcej osób obok siebie. W ich przypadku również to, jak odbierają, jak czują się samotnie, również ta obecność kotów w pozytywny sposób wpływa na tych ludzi. Jednak bycie z kotem, obecność kota w bardzo pozytywny sposób wpływa na właśnie poczucie samotności. Trzecia rzecz to oczywiście to, że gdy mamy kota, to kot pokazuje nam, że jednak nie jesteśmy najważniejszą osobą na świecie, ponieważ jeśli chodzi o te podobieństwa pomiędzy kotami a ludźmi, to często powtarzam, że i my, i koty uważają z reguły, że są najważniejszymi istotami na świecie, że to właśnie one, albo też my, jesteśmy tymi najważniejszymi osobami na świecie i o tym warto pamiętać, że posiadanie kota to jednak coś, co pokazuje nam, że no nie, są też inne istoty, które tak uważają i które bardzo mocno w to wierzą. Ponieważ koty tak z reguły uważają, że to one są najważniejszymi istotami na świecie, a my jesteśmy tymi istotami na drugim miejscu, ale też bardzo, bardzo ważnymi. Kolejna rzecz, oczywiście koty nie są tak absorbujące jak na przykład psy. Jeśli chodzi o potrzebę spacerów, jeśli chodzi o pielęgnację, jeśli chodzi o inne rzeczy, to jednak w przypadku kotów nie są one aż tak czasochłonne. Tutaj oczywiście, pamiętajcie, kot też potrzebuje naszego czasu. Tutaj kot też potrzebuje, żeby być z nami, żebyśmy mu zapewnili wiele rzeczy, tylko że to nie jest ten poziom, co w przypadku psów. Więc tutaj kot po prostu jest zdecydowanie mniej wymagającym zwierzęciem pod tym względem. Piąta ciekawostka to to, że nie musimy z nimi wychodzić na zewnątrz. Tak, dla wielu osób to jest gigantyczna zaleta. O ile w przypadku posiadania psa to też wymieniałem jako to wychodzenie na spacery jako gigantyczną zaletę posiadania psów, o tyle nie wszyscy chcą wychodzić ze swoimi zwierzętami, chcą się z nimi pokazywać i chodzić, spotykać innych ludzi i kot, tutaj jest gigantyczna zaleta, koty tego nie wymagają. Nie musimy brać go na smycz i 2-3 godziny z nim codziennie spacerować. Więc to też dla wielu osób gigantyczny plus. Szósty plus to to, że koty w doskonały sposób odczytują ludzkie emocje. Są w tym naprawdę doskonałe.
Wiedzą, co czujemy, wiedzą, jak nam poprawić humor, wiedzą, kiedy nam nie przeszkadzać i z reguły stosują się właśnie do tych odczuć, które posiadają. Przepraszam, ale przewód od mikrofonu jest krótki i tak wszystko dziwnie wygląda. I oczywiście oznacza to, że gdy mamy kota, to on, odczytując nasze emocje, potrafi na nie reagować. To jest gigantyczna zaleta. Trzeba o tym pamiętać, że kot poprawia humor, powoduje, że jest tego stresu mniej właśnie dzięki temu, że potrafi w doskonały sposób odczytywać nasze emocje i na nie reagować. O tym warto pamiętać. Kolejnym plusem jest czułość. Tak, koty potrafią być bardzo czułe, może nie tak jak niektóre spośród psów, ale wśród kotów naprawdę większość kotów jest naprawdę czuła. I tak, to one z reguły wybierają moment na to przytulanie i inne okazywanie emocji, ale jednak to są zwierzęta bardzo czułe, co wiele osób zaskakuje. No ale jeśli poszukujemy właśnie istoty, która będzie czuła, która nie tylko będzie obok nas, ale też będzie właśnie tak bliżej, bliżej nas, to kot tutaj też doskonale się odnajduje. Następnie mamy to, że to są bardzo wesołe, bardzo pogodne zwierzęta. No kot potrafi rozbawić, kot potrafi poprawić humor właśnie też w taki sposób, że jest wesoły, że zawsze jest chętny do zabawy, że są to zwierzęta, które naprawdę dzięki temu bardzo optymistycznemu podejściu do całego świata potrafią wprowadzić dużo wesołości, dużo tego optymizmu w nasze życie. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Następnym plusem jest oczywiście to, że to jest jednak obowiązek. My nie lubimy obowiązków z reguły, ale tutaj trzeba pamiętać, że te obowiązki, jakie wynikają z posiadania kotów, do tego trzeba dodać tą rutynę, której wymagają koty, to wszystko powoduje oczywiście, że w przypadku kotów to w pozytywny sposób na nas wpływa. My jednak potrzebujemy takiej stabilności, potrzebujemy czegoś, co musimy zrobić, co jest bardzo ważnym elementem naszego życia i tutaj właśnie mamy te obowiązki, jakie są względem kotów. Tylko tak jak powiedziałem, tutaj nie ma ich tak dużo jak w przypadku psów, ale jednak regularność, pewien poziom obowiązków też zaliczam, przynajmniej ja, do plusów posiadania kota. Następną rzeczą jest niski poziom hałaśliwości. Tak, koty przeważnie są zdecydowanie cichszymi zwierzętami niż psy. Koty jednak o wiele ciszej i o wiele rzadziej wokalizują, do tego robią to w sposób taki bardziej, może nie przemyślany, ale taki inny. I to jest taki bardzo fajny sposób wokalizacji. Psów też, ale tutaj dla osób, które nie chcą, żeby było głośno, żeby było hałaśliwie, tutaj jednak trzeba pamiętać, że koty robią to w sposób Zdecydowanie cichszy, tak żebyście o tym wiedzieli. Nie tak dla wielu osób przeszkadzający, co też jest bardzo ważną sprawą. I na koniec, nie wiem, czy jest 10, czy jest ponad 10. Oczywiście trzeba pamiętać, że ich wychowanie, prowadzenie, socjalizacja nie powinna sprawiać problemów. Tutaj jednak mamy zwierzęta, które łatwiej wychować, łatwiej prowadzić, niż na przykład, dajmy na to, psy. Tu jednak często porównuję. Tu porównuję często do psów, ale to są chyba najpopularniejsze zwierzęta, jakie posiadamy. I to wychowanie oczywiście równie ważne, równie potrzebne. Tu jednak jest to czymś prostszym, jest czymś, co nie sprawia tak wiele problemów. Z reguły tutaj warto o tym pamiętać. Więc jak widać, tych plusów z posiadania kotów jest dużo. Trzeba oczywiście wiedzieć, że to również obowiązki, trzeba wiedzieć, z czym się je posiadanie kota, ale jednak to jest coś, co ma bardzo, bardzo dużo plusów i w bardzo pozytywny sposób na nas wpływa. Tak żebyście wiedzieli, tak żebyście o tym pamiętali. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie, za ocenianie, komentowanie, polecanie wśród znajomych, na swoich mediach społecznościowych. Dziękuję za wsparcie, Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Wiem, że to nie jest popularne, że są inne rzeczy, na które warto wydać wasze pieniądze, ale tym bardziej dziękuję wszystkim tym, którzy właśnie mnie wspierają w ten sposób rozwój tego kanału. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam oczywiście ponownie.